Ten silnik, na którym przed chwilą jechał Jonas Davidsson, jest mocno rozgrzany, bo to jest pewne i o tym doskonale już wszyscy wiedzą, korzystający z nowych tłumików. Czy ten silnik jest w stanie znów pojechać tak skutecznie? Na tym silniku jest w stanie pojechać Jonas Davidsson. Czy ten silnik nie odmówi posłuszeństwa? Czy nie zmienią się jego parametry i nie będzie on słabszy?
Może być bardzo różnie. Oczywiście Jonas Davidsson może wygrać teraz wyścig i może przywieźć 3 punkty i ten silnik może wytrzymać. To nie jest tak, że te silniki się przegrzewają i w jednym momencie wybuchają. Najczęściej w głowicy silnika następuje dosyć dużo luzów zaworowych i ta głowica już nie trzyma tak dobrze jak sprawna głowica, silnik traci moc i nie jedzie tak szybko, czy nie ma tej mocy takiej dużej jak wcześniej. Ta moc nie zawsze się przydaje, na twardszych torach nawet tej mocy gdzieś się próbuje szukać, zdejmować, więc niekoniecznie to musi źle przekładać się na jazdę i na szybkość, choćby w tym wyścigu Davidsona, ale na pewno żywotność takiego silnika jest zdecydowanie krótsza.
Wydaje się po tych pierwszych dwóch wyścigach, że pola najskuteczniejsze, jeśli chodzi o starty, to pole pierwsze, to najczęściej tak bywa, ale wydaje się, że najlepiej zawodnikom startuje się z tego pola numer 4, najbliżej bandy okalającej tor w Zielonej Górze.
Tu widzimy Damiana Balińskiego na czwartym polu i tuż przy bandzie tam było mniej ubijana ta nawierzchnia, tam jest trochę bardziej wilgotno, trochę bardziej przyczepnie i zawodnicy po prostu wykorzystują.
No zobaczymy, czy teraz wykorzysta to Damian Baliński. Damian Baliński w parze z Januszem Kołodziejem, królem tego toru, można powiedzieć, w sezonie 2010. Para Zielonogórzan to po raz pierwszy na torze Andreas Jonsson i po raz drugi jako zastępstwo zawodnika Jonas Davidsson. Trzeci wyścig dnia meczu Stelmet Falubaz Unia Leszno. Gospodarze prowadzą 8-4. Jonsson, Kołodziej, Davidsson, Baliński. Jonsson wygrywa start, a jego rodak Davidsson również skutecznie próbuje gdzieś tam przecierać się po szerokiej Damian Baliński, ale zawodnicy w czerwonym i niebieskim kasku na dwóch pierwszych pozycjach, a więc ten szwedzki zaciąg zielonogórskiego Falubazu na dwóch pierwszych pozycjach, no ale będą musieli się bronić umiejętnie Szwedzi. Troszeczkę szerzej jedzie Jonas Davidsson, robi co może, próbując atakować przy krawężniku Damian Baliński. Janusz Kołodziej zamyka stawkę, jest znacznie dalej, próbuje jeszcze dołączyć do prowadzącej dwójki zielonogórskich Szwedów. Damian Baliński startował z czwartego pola, no ale start Andreasa Jonssona był kapitalny i znów, mimo tego, że to nie było czwarte pole, to było trzecie pole, znów świetnie wyszedł spod taśmy Jonas Davidsson. No i to nazywa się wielka klasa. Wyścig po wyścigu, raptem niespełna 10 minut i 6 punktów Jonasa Davidssona. Ta druga linia, mówił o tym wielokrotnie Marek Cieślak, że w końcu będzie musiał zacząć ten chłopak punktować, bo on potrafi jechać. Dwa starty, dwa zwycięstwa Jonasa Davidssona, dwa punkty Jonsson, Baliński, Kołodziej. Zielonogórzanie wygrywają bieg numer 3, 5-1 i już 8 punktów przewagi gospodarzy.
Już na samym starcie tutaj Zielonogórzanie zdecydowanie wygrali. Nawet Damian Baliński startujący z czwartego pola startowego nie zdążył tutaj dojechać na równo Zielonogórzan dzięki właśnie fantastycznemu startowi Davidsona. On tutaj rozprowadził ten wyścig. Andreas Jonsson tylko kontrolował sytuację. Damian Baliński tak naprawdę mógł się przyglądać z tyłu dwóm Zielonogórzanom. Nie miał takiego momentu w czasie tego wyścigu, żeby mógł zaatakować. Janusz Kołodziej zdecydowanie przegrał ten start, spóźnił refleksowo w pierwszej fazie, następnie zbyt wysoko uniesionym przednim kołem wjechał w pierwszy łuk, więc nie miał tutaj nic do powiedzenia.